No cześć, witam Was wszystkich na e, czytaniach mm, dla poszczególnych znaków zodiaku e, na e, miesiąc listopad. E, tak pomyślałem sobie, że e, w tym miesiącu będę używał talii, która była już kiedyś obecna na moim kanale, Stado Kruków czy Stado Wron, w zależności jak to przetłumaczymy. Dosyć poważna talia, hmm. Ale mam taką, mam taką potrzebę właśnie, żeby jej użyć, mam taką ochotę. Myślę, że coś, myślę, że może być jakiś ważny przekaz tutaj. I właśnie chciałbym e, spróbować do niego dotrzeć. Na początek e, tradycyjnie tak, dziękuję Wam wszystkim za komentarze, za subskrypcję, za zalajkowanie filmu. Jeśli macie ochotę, to oczywiście możecie ten film też zalajkować. Bardzo gorąco Was zachęcam. I zanim, zanim przejdziemy do czytań dla znaków, mam taką intencję, chciałbym podzielić się z Wami fragmentem książki, którą czytałem jakiś czas temu. Tarot Lekarz Duszy. Tarot Lekarz Duszy e, tarocistki Manueli Klary Olszewskiej. Rewelacyjna książka, bardzo ciekawa, zresztą czytałem też poprzednią jej książkę. Ehm, wyleciało mi z pamięci, jaki miała tarot archetypowy chyba, tak się nazywała ta książka. I powiem Wam, że um, e, można przeczytać jej jakby moją recenzję tamtej, tamtej książki na moim blogu, na stronie tarot empatii kropka p l. E, a dzisiaj chciałem Wam przeczytać właśnie fragment bardzo fajny o symbolice drzewa w tarocie. Jeśli ktoś oczywiście nie jest zainteresowany, nie ma ochoty bawić się w takie, w takie rzeczy, to oczywiście um, e, może przewinąć, tak, może przewinąć. YouTube daje takie możliwości, a tych wszystkich, którzy, którzy chcą e, posłuchać, to nie jest bardzo długi fragment, e, to zapraszam do lektury. Następnym bardzo ważnym symbolem, widniejącym na wszystkich prawie kartach, choćby w postaci maleńkiej roślinki, jest drzewo. Drzewo jest symbolem osi świata, drabiny do nieba. Symbolizuje pierwotnie też płodność, wzrost, przez co nierozerwalnie powiązane jest z kobietą, co wyraźnie jest zaznaczone w ikonografii bogini matki.
Drzewo jest centrum, e, drzewo, drzewo jako centrum to też ognisko, którego strzegły we wszystkich kulturach kobiety. W starożytnym Rzymie westalki, strażniczki świętego ognia, westy. Pilne pocieranie e, dwóch kawałków drewna wyzwala utajony w drzewie element ognia. Stąd drzewo, ognisko, później ołtarz, bywało centrum domostw, świątyń i kościołów. Potężne drzewo wyznaczało czasem centrum obozowiska, było swoistą hierofanią. Konkretne drzewo często stawało się święte przez naznaczenie, gdzie stał się cud. Taką hierofanią jest dąb w Szczepanowie, pod którym urodził się święty Stanisław. Dąb ten jest osią ołtarza w kościele. Jako najpotężniejsza roślina symbolizuje w wielu kulturach istoty boskie lub miejsce przebywania bogów i jako takie bywało przedmiotem czci. Drzewo bywało też demoniczne, ponieważ jako centrum, gdzie zachodzi multiplikacja mocy, jest narażone i na złe wpływy. Diabeł grasuje na obrzeżach lub w centrum. Drzewo łączy siły podziemne przez korzenie i niebiańskie siły kosmiczne, korona z życiem na ziemi, pień. Jeden z mitów kosmogonicznych o powstaniu świata, mit polinezyjski głosi, jakoby daleko na krańcach próżni na wschodzie pojawił się miły zapach. Ciemność rozproszyły się, ukazując dwa bóstwa, Papa, ziemia, Rangi, niebo. Bardzo się kochali, płodzili potomstwo, trzymając je we wnętrzu, ponieważ nie chcieli się rozdzielić. Jeden z bogów jako drzewo rozrósł się między nimi, oddzielając niebo od ziemi i w ten sposób rozwinęło się życie. Drzewo to żywotność, wzrost, płodność, siła życiowa, która czerpie energię ze wszystkich czterech żywiołów, korzenie w ziemi i w wodzie, korona w powietrzu i promieniach słońca. Drzewo wyobraża ideę wiecznego odradzania, gdy zrzuca liście, częściowo umiera, aby przeżyć jako całość, a gdy je zatrzymuje, wyobraża wiecznie istnienie i nieśmiertelność. Taki opis, słuchajcie, bardzo mi się spodobał. Chciałem się właśnie z wami e, z nim podzielić. Nie ma jakby nic wspólnego z, z samym czytaniem dzisiejszym, tak, e, natomiast e, takiego bezpośredniego związku, ale bardzo mi się spodobał i, i pomyślałem, że, że fajnie będzie, żeby taki akcent się tutaj na moim kanale pojawił. Okej, słuchajcie, dziękuję wam bardzo i zapraszam was teraz do czytania dla waszych znaków. Pa, pa. Przechodzimy teraz do rozkładu dla raka. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, jakie potrzebujemy wiedzieć dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy Odpowiednie wskazówki od losu. Ok. Wasza sytuacja, przeszłość, karta mówiąca o was. Uświadomione pragnienie, podświadome pragnienie, czego nie robić, co robić. I na końcu będzie jeszcze wyciągnięta jedna karta w wyniku. Ta tutaj. Dobrze, zobaczmy w takim razie, jaki jest obraz waszej obecnej sytuacji. Tarotowy obraz. Ciekawe. Bardzo, bardzo powiem wam w tych czytaniach na listopad, e, bardzo zdecydowanie się powtarzają pewne tematy i pewne karty. Dla wszystkich znaków. Tak jakby pewne doświadczenia miały być wspólne. Kolektywne wręcz. Karta śmierci. E, mówiąca o zmianie, o przemianie. Natomiast to, co jest ważne, to to, że jest ta przemiana taka bardzo ewolucyjna, znaczy w taki, taki, bym powiedział, taki stabilny, wartościowy sposób przerobiona przemiana. Ma taki charakter właśnie ewolucyjny, pewien transformacyjny. Zmieniamy swoją osobowość, odradzamy się na nowo, rodzimy się na nowo do sytuacji, która ma nadejść. Natomiast ta karta mówi o tym, że strach ma wielkie oczy. Tak? I zmiana może wydawać się gorsza, niż będzie w rzeczywistości. Bo każda zmiana, to jest ważne, żeby pamiętać, taka prawda psychologiczna, każda, każda zmiana wywołuje w nas stres. To jest naturalne, tak? Nawet jeśli to jest zmiana na lepsze. I trzeba umieć być z tym pogodzonym. Zobaczmy, co było w przeszłości, co zbudowało poniekąd ee, tą, tą trzynastą arkanę. Dziewiątka buław. Karta, która mówi o tym, radzę sobie pomimo pewnych niedogodności losu, a może właśnie dzięki nim. Eee, ta karta mówi o odnajdywaniu w sobie ogromnej siły e, po to, aby tak dzień po dniu, krok po kroku e, po prostu pokonywać przeciwności. To jest karta, jakby pod spodem której oczywiście wpisane jest w motywację tej karty taka nadzieja na twist, nadzieja na zmianę na lepsze. Natomiast e, przede wszystkim chodzi o to, daję radę. Daję radę, pomimo tego, że nie jest mi łatwo. E, mam w sobie tą wewnętrzną moc. Ta karta mówi też oczywiście o koncentracji na tym, co jest na zewnątrz, co się dzieje dookoła i jakby reagowaniu na to. Um.
Zastanawiam się teraz, czy ta zmiana faktycznie to nie jest koniec pewnej sytuacji, w której trwacie, do której się przyzwyczailiście. E, może nieświadomie, tak? Może paradoksalnie się przyzwyczailiście. Pomimo tego, że ta sytuacja wcale nie była dobra. I teraz jest szansa na to, żeby coś się odwróciło i no właśnie, i co? Jak wy siebie widzicie w tej sytuacji? Kim jesteście? Piątka monet. No, mam wrażenie, że tak trochę macie skołatane serca. Tak, trochę czujecie się odrzuceni. E, może nawet bezradni w jakiś sposób. Tutaj to widać na tej karcie. Tak mamy postać ze związanymi dłoń, rękoma. Tak jakby nie mogła nic zrobić, była jakby skazana na otoczenie, na pomoc otoczenia. Na to, jak inni zareagują. Widzę tu pewne zablokowanie. Ehm, ta karta może też mówić o czarnych myślach i myślę, że to nie jest jakby, to jest bardzo zasadne, tak, bo mm, pewne taki pewien strach o życie, mm, o swoje życie, o życie bliskich e, też jest wpisane w znaczenie e, tarotowej śmierci. I, więc jest tutaj ten, ten aspekt jest bardzo mocny, tak? Z jednej strony mówię nadzieja na zmianę, a z drugiej strony, kiedy ta zmiana się pojawia, czy sobie poradzę, a może będzie jeszcze gorzej. Tak? Mam wrażenie, jakbyście gdzieś wytracili zapał, wytracili siłę. Co mnie nie dziwi wcale, tak? Bo radzenie sobie z dziewiątką buław no, wymaga, wymaga tej siły, wymaga zużywania tych swoich zasobów. Więc jeśli jest w was jakiś, może jakieś rozgoryczenie, może lęk o przyszłość, może poczucie bezradności, to myślę, że to, co można sobie zrobić dla siebie, to zbudować taką przestrzeń akceptacji, to znaczy akceptuję, że to czuję, chociaż te uczucia nie poprawiają mi mojego obecnego stanu, ale są w jakiś sposób naturalne psychologicznie, tak? Co nie znaczy, że one opowiadają prawdę o moim życiu. Nawet jeśli są bardzo mocne, nawet jeśli są dojmujące, nawet jeśli dokładnie mam wrażenie, że mówią całą prawdę. Rzadko kiedy skrajne emocje mówią prawdę. Tak? Rzadko kiedy. Eee, dobrze, zobaczmy teraz w takim razie, do czego dążycie świadomie. I mamy siódemkę monet. <laughs> Ja bym od razu powiedział, że um, chodzi o spokój, chodzi o taką przestrzeń. Siódemka oczywiście monet, siódemka monet, przepraszam bardzo, mówi o tym, że czekam na to, żeby zebrać swoje owoce, owoce swojej pracy. Żeby dostać to, co mi się należy. I czekam, i czekam, i nie mogę, i nie mogę się naczekać, tak? Natomiast ta karta dla mnie, ona tutaj przede wszystkim mówi o tym, że wy e, potrzebujecie wreszcie pewnego takiego zatrzymania się i wejścia w taką sferę właśnie nadziei na to, że lepszy czas nadejdzie.
Ładnie to widać, tak? Ta postać patrzy się na horyzont, coś tam jest, coś tam miga na tym horyzoncie. Te oczekiwania tej osoby nie są bezpodstawne. To, co jest ważne, jak z tego co pamiętam, z, jakby z opisu tej karty, tej talii, dołączonej do talii, to właśnie są te, te machiny tutaj, które mówią o tym, że pewne rzeczy, pewne procesy pracują. Tak, nawet jeśli, nawet jeśli nie wymagają od ciebie aktywnego e, udziału w tym. Coś się, coś się zadziało, coś poszło w ruch, jakiś mechanizm, e, teraz po prostu wystarczy czekać. E, do czego dążycie podświadomie? Mhm. Myślę, że do takiego odbudowania się, odbudowania swojej siły wewnętrznej, te, takiej, takiej, takiej szansy na to, żeby znów patrzeć na siebie trochę jak na bohatera. Ale nie takiego bohatera, który musi sobie ciągle radzić z potyczkami i w sumie prze, przegrywa, tak? Tego, takie, takiego dramatycznego, tylko tego, który wygrywa, który ma w sobie ten element lwa, element zwycięstwa. To jest, e, to jest marzenie o tym, to jest dążenie do tego, żeby e, ta siła, jakaś taka siła charakteru, które, która wykuła się, tak, w wyniku wcześniejszych doświadczeń, wcale niełatwych, w końcu się ustrukturalizowała, w końcu mnie zbudowała, tak żebym mógł wejść w nowe sytuacje z taką pewnością siebie. To jest coś, czego potrzebujecie. Tej pewności siebie, tej siły woli, tego, duże, tego poczucia, że mam wpływ na moją, na moje życie, też na innych ludzi. Dobrze, czego nie robić? Dziewiątka monet. Nie czekać w nieskończoność, nie izolować się, nie, od, nie skupiać się też na takiej przestrzeni em, takiego mm, jednoznacznego dostatku, tak? Można powiedzieć, że dziewiątka monet jest przeciwieństwem piątki monet. Piątka monet wiem, czego nie mam, a dziewiątka monet mówi wiem, co mam. W tej sferze właśnie materialnej. Ta karta może tutaj mówić, że nie czekaj, bez, nie czekaj na takie spełniające się życzenie, nie czekaj się na jakieś magiczne rozwiązanie, ale też być może jest tak, że będą rzeczy w twoim życiu na razie, w tej sytuacji, których nie dostaniesz. I to, co jest ważne, to to, żeby nie do końca się na nich koncentrować, bo to właśnie ta tęsknota za, tą, za tym rajem, tak, za, te, za tym szczęściem z dziewiątki monet jest tym, tym, co tutaj jakby może wzniecić pora, pożar w tej piątce e, monet, co właśnie buduje ci to poczucie niedostatku. Dlatego nie, doko- nie koncentruj się na tym, czego, czego nie masz. Nie?
Jeśli potrzebujesz się skoncentrować na sile, jeśli jej pragniesz, to właśnie na tym się koncentruj. Zobacz, gdzie jesteś silny, gdzie to sobie budujesz, jakie masz z tego korzyści. A, ale nie w sferze marzeń, tak? E, co zrobić? Co zrobić, żeby urzeczywistnić swoje pragnienia, najlepszą wersję siebie? I mamy paradoksalnie, mówię paradoksalnie głupca, bo on jest oczywiście, to nie jest tak, że głupiec jest głupi, tak? To nie jest tak, że to jest archetyp głupka, dosłownie. Natomiast on, on to jest ktoś, kto potrafi e, zacząć na nowo, kto potrafi oddzielić się od właśnie pewnego rodzaju oczekiwań wobec samego siebie. E, ja myślę, że ta karta właśnie mówi o takim odrodzeniu tutaj i wejściu w taką pozycję. Mm, e, można by, można by jakby zaryzykować takie określenie, tak? Taką naiwną pozycję, tak, że nie będę się skupiał na tym, co dla mnie niewygodne, ale skupię się na tym, co daje mi jakieś poczucie szczęścia, co mnie inspiruje, co jest, co daje mi jakieś takie poczucie kreatywności w życiu. Coś, co, co może będzie samospełniającą się przepowiednią. Tutaj moc, karta mocy mówi o sile, którą wykuwamy w wyniku własnych decyzji, własnej samokontroli, takiej siły charakteru. To daje nam tą moc. Karta głupca mówi o tym, że moc daje nam takie, takie dziecięce zawierzenie w to, że pewne ścieżki naszego życia też prowadzą w dobre miejsca. Tak? I też, też warto o tym pamiętać i warto się na tym skupiać. Okej. Jakby, jakby tak trochę takie, że mam tego, odpuść, odpuść coś, odpuść rzeczy. Jeśli z czymś nie możesz wygrać, to odpuść. Może, może po prostu przegra, prze, może, może, może trzeba przegrać. Bo, zwłaszcza, że w wyniku, zobaczcie, mamy szóstkę monet. Kartę, która dosyć tak jednoznacznie jest kartą takiego za, mm, dokonanego zwycięstwa, pewnego um, sukcesu, który się dokona dzięki tym e, swoim umiejętnościom. Tak? Dwór monet, umiejętności, talenty, e, które mam, z których mogę skorzystać, zasoby, e, które przy, przywiodą mnie do tego wymarzonego miejsca, do tego sukcesu, do tego e, momentu, kiedy będę miał tyle, żeby starczyło dla mnie i żeby starczyło dla innych. To nie jest karta takiego zbytku.
Jak dziewiątka monet, to jest karta mam, mam obfitość wystarczającą. Tak? Wystarczająco dużo. Nie wszystko, ale wystarczająco dużo. Jako wynik, myślę, że ta karta mówi też o pewnym pogodzeniu się. Bo to może być trochę karta brania i dawania, też w rozumieniu przyczyny i skutku, bo to się z tym łączy. Może jest tak, że będzie faktycznie zbudowana jakaś wewnętrzna stabilność, która potem wam e, będzie emanowała na zewnątrz. I to jakby właśnie a propos tej samospełniającej się przepowiedni, nie? W końcu zaanimu-, zaanimujecie ten świat takim, jakim go chcecie, takim, jakim go potrzebujecie. Swój, swój świat, swój mały świat, tak? W ramach waszego życiorysu. Ale to jest ważne, że mam wrażenie, że moc jest faktycznie gdzieś w środku w was, a nie na zewnątrz. I to szczęście też w jakiś sposób jest w was, a nie na zewnątrz. I to szukanie go na zewnątrz może być zgubne. Tak? Dziewiątka monet o tym mówi, tak? O tym, o tym szczęściu, które jest takie trochę jak z książek albo z filmu. To odrzucamy. Tą wizję odrzucamy. To nie jest dla was. Bo tego nie ma po prostu zwyczajnie. Okej. Dobra, dziękuję wam bardzo, słuchajcie. Mam nadzieję, że czytanie było dla was inspirujące. Jeśli tak, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jak to, jak to odbieracie. Napiszcie, co u was. Napiszcie też, jak wam się podoba ta talia, tak? Czy to nie jest za mocna talia, bo mam cały czas wątpliwości, czy używać ją do czytań na tym kanale, czy nie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, jeśli tego nie robicie, do zalajkowania filmu. Jeśli jesteście zainteresowani czytaniami indywidualnymi, to opis, jak zamówić takie czytanie, znajduje się pod filmem, w opisie. I do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.